No kurde, no nie mogę, są takie lagi, że nie mogę trafić! Ten komp jest do wywalenia już! Co się dzieje z tym komputerem? Robiłem normalnie formata, wszystko, no nie da się. Mam za duże lagi, no nie jestem w stanie grać.
Partnerem kanału jest Eneba. Jeśli szukasz najlepszych gier, DLC, kart podarunkowych czy subskrypcji na eneba.com, znajdziesz ponad 20 tysięcy cyfrowych produktów w doskonałych cenach. Niezależnie od tego, na jakiej grasz platformie, mamy coś dla każdego. Już od dzisiaj skorzystaj z kodu BenShort, aby zyskać 10% rabatu na swój koszyk.
Kurde no! Kurde! To dawaj.
A to next team przyszedł, next team przyszedł.
Tak, powiedziałem przecież.
20? Oni są pod spotkami.
Na mnie, chodźcie, pomóżcie, błagam, no! Pomożesz ktoś czy nie?
No.
Weźcie moje ciało teraz. Już mnie wnerwiacie, no mówię, chodźcie, to chodźcie, a nie. Chodźcie za mną tu. Za mną, za mną, za mną.
Okay.
Ta.
Przed nami, patrz, soluwa.
Przede mną.
Daj mu coś.
10, 10 white, 10 white!
Lewo, plecy, plecy.
No to dobra.
100! Na mnie, soluwa, na mnie soluwa jest.
Nice.
No, chill, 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 chill. Idę do was.
No jestem dead, no ja walę, nie chcę mi się. A, nie chcę mi się z swoim trio grać.
Stąd.
Serio, nie mam w ogóle motywacji wtedy. Nie czuję, że... Nie, no nie chcę mi się po prostu. Bez sensu to granie. Nie, ja nie gram. To nie ma sensu. Nie wychylać!
Kraka dałem.
Wal gluta to wal gluta i nie wychylasz, jasne?
Nie ma, nie ma. Ja nie mamy.
Okej, w tym momencie ktoś trzyma i leczymy się. Trzymaj, Stevie, trzymasz. My się leczymy.
Dobra.
Masz nie wychylać, jak mówię. Uleczcie się teraz, uleczcie się.
Muszę się chwilę. Tak.
Kurde.
Plecy.
Dobra, no.
Co?
Uciekajcie, jedna osoba niech... Dobra, nie wiem. Nie może być tak, no. Musi być ogar, nie może być tak, że macie 0 HP i wychylacie też. Jeden tego koala. No kurde, patrzyłem na czat! Kurde, panowie, zdenerwowałem się, naprawdę, no chodzicie, człowieku, nie wiem, nie słuchacie mojej taktyki, no. Serio, no. <laughs> Ja się rozpłaczę zaraz, człowieku. Ja się rozpłaczę zaraz. Panowie, zrozumcie, taktyka jest taka, że mamy razem chodzić przy sobie. No ale o co ci chodzi? Dobra, no ja teraz idę też się podniecać, jak cię zabiję. No stary, no bo już mnie denerwuje takie coś, no. Tak się podniecasz, jak mnie zabije, że ja nic nie mówię nawet, jak cię zabiję. Dobra, idę się podniecać.
Bracie, dobra, podniecę się.
Idę cię zabić i się podniecać, że cię zabijam.
Uuu, Nizer!
No <laughs> właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
Gleba!
Łukasz dostaje full pisa i nie wiem, co się dzieje.
No.
O, Nizer! Oje, Nizer!
O, Kaziu!
Nizer, ale full boxi! Katanami nawet. Jazda.
Czekaj.
No dawaj, katana, katana tam. Jazda, all in, all in, all in, all in.
Ja 0 HP.
All in, all in. Dawajcie, no. Jeden prawie leży.
Jeden under ma. Dead? Ja zginąłem od innych.
Nice.
Dobij go chociaż.
Dobra.
Ja.
Nie, trzeba zmienić taktykę.
Jestem?
Jedz.
O! Co?
<laughs> Jakiego zajebałeś?
<laughs> Nie wychodzę. Tam się nudzi.
No nie wiem jak mam maskę, tak średnio.
Full box? All zniszczony. Siema. Splituję cię. Nara. Dobra.
Się leczę w tym momencie.
Kazama.
Do fulla.
No nie, 5 HP ma, 5 HP.
Dobra. Wjeżdżaj w niego, wjeżdżaj. Zemki, zemki, zemki wjeżdżaj.
Na hita jest, na hita.
Myślanka i pięknie, od zero. Ja pierdolę.
Na hita jest, no dawaj go.
0 per.
Nie!
Nice.
Nie ma to jak dawać full boxa i zmisować pompę.
Kurde. Zestresowałem się już, jak byłem te top 2 i nie trafiłem tam. Ja walę! Puuu! Kurde!
Dwóch.
Kurde no!
Aj!
Ja walę no!
Aj, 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 aj.
Ej, nie, cicho, teraz gram o życie, uwaga start, mam to wszystko gdzieś.
Tam byli za pierwszym razem.
Uwaga start, gram o życie. Gram o życie.
Nie pamiętam, chyba z 310 może.
Leżysz!
Nie mogę zmienić.
Gram o życie! Kurde, kiedyś trafię w ten obiektyw jeszcze. W ogóle jaki pysk ma, patrz.
Dobra, łów te ryby, kurwa, nie.
<laughs> Patrz jaki ma pysk!
Jaki debil. Pierdolony wędkarz w Fortnite. Zamiast kurwa tryhardować, jak nie wiem.
Kubik się już ledwo rusza w tej grze, no tak. Ale idiota mi coś gada, że jestem nobem, a to on jest nobem. Ledwo się rusza w tej grze. Elfka.
Widzisz, co on kurwa daje? Ej, widzisz, kurwo, co on daje? Ej, kurwo, do ciebie gadam szatu. Ej, kurwo pierdolona, widzisz, co on daje? Trzymajcie się, chłopaki. Ja pierdzielę.
Czekajcie, bo kolejny jakiś klip, kurwa.
Is it open or am I tripping?
Coś tu?
Fucking cheater! Fuck! Like it's every game! Fuck! I'm
Wait, it goes back to the old loot chat, no? No, I have to tank for it if it does.
Mieliśmy oglądać solo zajebiste wydarzenie. A oglądamy, kurwa, jak cheaterzy biją prosów. Ten kurwa streamside dostaje nawet na finałach solo cash cupa. Wiecie, co jest kurwa w sklepie dzisiaj Fortnite? Pakiet FNCS kurwa bundle z syreną czerwoną. Zajebista data, żeby sobie wpierdolić pakiet FNCS-owy. 16 grudnia 2024.
Are you fucking kidding me? There's no fucking shot, bro!
Nie patrzyłem.
Oh my.
Nie patrzyłem. Czemu Had jest taki krzywy? Jak był mały, wypadł z łóżeczka. Ale na pewno będę musiał w nowym tygodniu wrzucić.
Ist es gut?
Solo cash jebany. Uwaga, uwaga. No nie pisz XD!
Yeah! Nie, no nie, no nie.
Allez, mets-toi dans la flotte un peu, comme ça, ça te régène.
Co? No zostało kurwa uwiecznione, niezłe. Niezła scena. To Ten Ham 3-0? Ej, dobra, wy jako United nie istniejecie jako klub, kurwa. Powtarzam to, co powiedziałem. Was od 10 lat, kurwa, nie ma na scenie klubów w Europie. Co to kurwa jest? Singapur? A Singapur to jaki kurwa kraj? Jaki kraj Singapur? Gdzie kurwa? No powiedzcie! Ej, w jakim my żyjemy kurwa świecie, że my czekamy do pierwszej w nocy, żeby zobaczyć mordę w jakimś kiblu w sklepie Fortnite, za którą musimy jeszcze zapłacić 30 zł. To jest pojebane.
Ja też jestem czarodziejem. <laughs> Nie spodziewaliście się tego. Avada Kedavra!
Dobrze, że byli w porządku.
No nie miałem matca, kurwa, po noka biegłem, ja pierdolę.
Messi. Kurde, ten kaptur troszeczkę jakbym był takim elfem, co nie?
Co on coś...
Kto to był? Kto to był?
Jakim elfem?
Mi się wydaje, nie?
Jakim elfem? Co ty gadasz?
Nie, bez kitu za duży trochę chyba jest. A może jestem imperatorem, ty?
Ja pierdolę.
Chłopie, ty jesteś w Matrixie, stary. Czy wiesz, że wszystko zostanie wymazane z twojej pamięci tak naprawdę, jak się jutro obudzisz, Dexo? Jesteś pod moją władzą, stary. To wszystko jest ustawione, gościu. Jesteś w mojej koncepcji. Messi to nie jest debil. Messi jest mądry.
Ja my gramy FNCS-y?
Tak. No i spadłem. Ja walę. Puh. Puh. Kurde, durni stream snajperzy, ale spokojnie, damy radę. Damy radę. No to są durni stream snajperzy. Dobra, Kazama Binas. Ej, boję się, że kiedyś rozwalę ten obiektyw, przysięgam. Czy myślę, że będzie qual? Tak. Będzie qual. Kurde, prawie zabiłem ich obu.